Ci, co trenują sporty, czy trenowali, to rozumieją jeszcze lepiej sporty i podejście do życia jest atrakcyjniejsze właśnie w sportowy sposób, dziękując przodom, przodkiniom, że to chodzi jak małpka. Adam, Ewa, tu pomarańczka, siu, rzuci, tam poda, tu zerwie. To już takie piłeczka taka, tak? Te dzisiejsze takie, nie ma tego na polu, a na polu na przykład jak byłem w Irlandii, to też na plaży dostałem inspirację właśnie, że podobne mają ten sport, curling chyba się nazywa, to jest ten sport, tam jeszcze to odkryję, dopoznam kulturę ich te lepiej, jak wiosła, podobny kształt wioseł. No, że przypłynęli kiedyś z tego, tego jest historia, nie mieli co robić za bardzo, gdzieś tu ostawali się, dziewczyna, miłość, ale jakaś atrakcja, ktoś pomyślał, tu jakaś piłka czy owoc, tu jakieś wiosło, to jakaś tu takie ruchy, to atrakcyjne, to zabawne, to cieszy, to spełnia, innym się podoba, to inni też coś dodają, to jakaś pomysł, jak z Czarkiem Warsiem kiedyś wymyśliliśmy też fajną grę. Fajną grę wymyśliliśmy, czy to Czarek Warś, czy to ja, czy to Czarek Warś chyba wymyślił. Fajna to była gra, nie umniejszając mu. Mega good, nie jedna. Się wymyślało różne sporty, zabawy, atrakcje, w koszykówkę, fajna giera, później przychodzili inni, to było ciekawe bardzo. Bardzo super, super. I to jeszcze co? No właśnie, jak ktoś, jakiś mężczyzna, mąż prawdopodobnie oglądał pornografię. Potem mężczyzna na przykład, żeby ściemnić, udać, że oglądał te filmy, bo wczoraj słyszałem spowiedź aż w tym, z Chwaszczyna, że to jakiś któryś sąsiad chciał załgać, że mój tata jest zboczeńcem, który namazuje się na męża którejś żony. Ja to w Chwaszczynie słyszałem. No to jak ja słyszałem w Chwaszczynie aż to jako spowiedź, to ile ludzi przez ta cała pola droga <clears throat> to słyszało i w Chwaszczynie. Któryś udawał. Mój tata mówi jakiś czas temu, że ktoś mu coś odjął. Ja teraz rozumiem, o co chodzi. Że odjął. Mnie też to odejmowali właśnie. Odejmują, jak tu jest punkt odniesienia, sport, potem zaczyn, potem oliwa. Stara dzielnica też lepiej przypomina, chwila posiedzenia. Ludzie się mijając, stado rozpoznając chrześcijan. Tam jakaś ścigająca skajowa ekipa, to tam już do Lenardości lepiej, ale też się wyczuwa, mija się innych też fajnie, też dajemy sobie znak, ten znak i wyczuwa się w odniesieniu do natura. Klimat, że właśnie już czasem jeszcze bliżej, a stare miejsce to już w ogóle tak wow. Podhalańska, potem co? Ludzie się mijając kościół, to jeszcze lepiej, bo to uwalnia, dopełnia, że właśnie stado też lepiej rozpoznaje, że Duch Boży działa lepiej, pełniej. Potem katedra tak samo, dzień fajnie i nie chce się wracać za bardzo, tutaj należy odpocząć, a potem się wraca, to zaraz się wyczuwa takie znowu to. Albo nawet człowiek wróci z pełnią, to rano wraca i potem znowu wyczuwa, co jest. To nie, że sen i człowiek taki jest. Nie, bo normalnie zawsze człowiek wstaje w normalnych warunkach wśród normalnych, wstaje normalnie pełny, nawet pełniejszy, bo wypoczęty, <clears throat> bogatszy o sen, jeszcze bogatszy, że właśnie w ciągu dnia następnego może być jeszcze lepszejszy, pełniejszy, atrakcyjniejszy dla środowiska, które też atrakcje czerpie inspirację jak w sportach, dla swojej atrakcji pełnia, też inspiruje swoje atrakcje, pełnia i się dopełnia.
A którzy umniejszają w tym narodzie narodowość, polskość, chrześcijańskość, zaczyn po przodkach, przodkiń wszystkich Polaków, rodaków, którzy odpracowali wiele, żeby na tej ziemi nie było zithaingu komunizmu, tylko to większe, to dobro, to któryś udawał, tak chodzi, mąż jakiś. To masturbacja swoja, filmu, pornografia, oglądania, że nie ja o sobie twierdząc, tylko ktoś inny to robił. I przelewności były na ten dom, aż jakiś z walogruchów się wyczuła, są to wyczuwane, to nie tak od razu, u któryś się dowiedziałem do rozpoznania, zaglądając, czy jakoś tamten, w dziwny szpiegowski sposób, tylko się kościoła, słuchania drugiego, rozmowa z ludźmi, że niektórzy mają tak też, niektórzy mają też tak, że widzą jakoś tak helowo, bardziej piekielnie, nie? Ten świat, że jakieś namazania, jakieś istoty, osoby, coś tam i je trzeba po prostu, jak ktoś ma, to tak naukę tylko daje tak od Ducha Bożego, wiem, żeby ignorować, iść do kościoła, swoje stanowić natura, roślinność, zamodlić się, jakieś atrybuty z kościoła w domu, na przykład ustawić modlitwa, że podchodziło to coś, co się okazało złem, bo może ludzi mamiono, to jak mają z tym poradzić? No i do księdza powiedzieć, zgłosić, że to było mamienie, że to było oszukiwanie realiów ludzi, jakkolwiek oszukiwali, można nawet powiedzieć co i jak, i to uwolni, to te byty przestaną się pojawiać, bo to automatycznie tak działa, to rozpoznałem, że na logikę to idzie zasada w ten deseń, tak samo w tym będzie na pewno działało, w tych zasadach. A któryś jakiś mężczyzna, to jest to masturbacja, prawdopodobnie właśnie mnie i innych, prawdopodobnie. Dziwne to. Umiłowanie mężczyzn. Bo była też wersja taka myśl, wczoraj coś doszło, też kanalizacja msza, że ktoś nienawiść, w pracy się pojawiali też kobiety, my też wcześniej też pomagały i formowały, zacne chrześcijanki, klienci przyjezdni, tacy co jak w Finlandii, dużo tacy bardziej do przodu. Tam jak któraś zazgrywa tam informację, że jest do przodu, że bardziej ta wiekuista i tak dalej, to jest ta właśnie ta bestia numer jeden, nie? Która lubi zazgrywać ludzi, robić głowy i że jest bardziej do przodu i na tym się tylko nauczyła żerować. Jak kogo cofnąć w tył, zazgrywając nie wiadomo co jak do przodu, zazgrywając przodkinie. To, co przodkinie chciał przekazywać, mówić, to nagłośnić swoja mowa, przodkinie zaburzyć, przodkinie, żeby nie było słyszane, a ona, że co tylko przodkini mówi, co tylko przodkini tu powie, co chce powiedzieć, to już ty mówiła, wypowiadała, tu głośno, już inna strona, już inne nagięcia słowa. Ja to sam słyszałem tam. Nie reagując teraz, tylko tak jak detektyw, jak w dżungli Adam. Słyszę zwierzyna, co i tak dalej, nie reaguję od razu. Na drzewku leżę, obserwuję, słyszę. Gdzie co poszedł, gdzie to poszedł, gdzie co zrobił. Się oglądało westerny w dzieciństwie. Na jedynce, dwójce. Tu szlak, tu ślady, tu tamto, się wnioskowała głowa, się szło bawić na podwórku, a nie tylko przed telewizorem, ciągle przed telewizorem do cukru i przed telewizorem, tylko szło się